Żebro mamuta, ząb słonia leśnego, czaszka niedźwiedzia jaskiniowego i szereg innych dziwów można było obejrzeć podczas festiwalu geologicznego w Wieluniu. Była też wycieczka na gruby, filmy i ciekawe wykłady. W sobotę w parku koło muzeum rozłożyły się stoiska Państwowego Instytutu Geologicznego w Warszawie, Kopalni Bełchatów, Gminy Sławno, Jurajskiego Oddziału PTTK oraz Wieluńskiej Grupy Speleologicznej. Dzieci mogły wziąć udział w konkursach i zabawach, a wszyscy z bliska obejrzeć skamieniałości, przykłady skał, pozostałości zwierząt sprzed tysięcy i milionów lat.
Dopisała frekwencja, dopisała pogoda, jest super, były bardzo ciekawe referaty. Teraz jesteśmy na powietrzu i wszelkiego rodzaju zajęcia związane z geologią, ze rozpoznawaniem skał, minerałów, skamieniałości. Można tutaj tą geologię dotknąć, przeżyć, posmakować i poznać dogłębnie.
To jest taka dość trudna dziedzina nauki. Czy dzieci szybko się orientują w tym wszystkim?
Oj, tu pan by się zdziwił. Ja mam wielu przyjaciół, którzy chodzą do przedszkola, miłośników dinozaurów, potrafią zaskoczyć największego specjalistę. Te organizmy szczególnie działają na wyobraźnię ludzi i są w tej naszej świadomości od dawna i rzeczywiście nawet najtrudniejsze nazwy są przyswajane przez dzieci, przez młodzież i to są wybitni specjaliści. Czasami zadają takie pytania, że musimy szukać odpowiedzi w jakichś książkach. Oczywiście jest taki powszechny pogląd, że geologia jest nauką trudną, przerażającą wręcz, ale po to my jesteśmy, żeby zmienić tą opinię, nie zgadzamy się z nią, wręcz przeciwnie, uważamy, że geologia może być tak pasjonująca jak niejedna powieść detektywistyczna, bo my odkrywamy wydarzenia i rekonstruujemy wydarzenia z przeszłości Ziemi, które sięgają bardzo, bardzo głęboko, jeżeli chodzi o czas, to są miliony lat.
W muzeum odbywały się wykłady. Dr Hubert Wierzbowski mówił o osadach Morza Jurajskiego na Wyżynie Krakowsko-Wieluńskiej.
Osady te są zmienne, występują tutaj zarówno iły, czyli takie ciemne gliny, osady margliste, wapienne, skałki górnojurajskie widoczne w krajobrazie Wyżyny Krakowsko-Częstochowskiej i są ciekawe dla tego obszaru. Myślę, że element geologii powinien być tutaj wyeksponowany w celu zarówno turystycznym, jak i edukacji geologicznej czy edukacji naukowej młodych ludzi.
Przy okazji promowano bogato ilustrowany przewodnik po obiektach geologicznych Jury Wieluńskiej. Atrakcją festiwalu była też wycieczka na wieluńskie gruby. Hubert Wierzbowski wyjaśniał geologiczne ciekawostki pod skalną ścianą wyrobiska.
Proszę Państwa, pierwsze badania geologiczne tutaj.
Najmłodsi uczestnicy wycieczki, wyposażeni w młotki, z entuzjazmem poszukiwali w okolicy jurajskich skarbów.
Skały te są o tyle ciekawe, że są twarde i w przeszłości były używane do budowy Wielunia, czyli z tych skał zbudowane są m.in. mury miejskie i szereg zabytków w tym mieście. W nich również można znaleźć interesujące skamieniałości jurajskie, takie jak amonity, belemnity, gąbki czy ramienionogi.
Na nieużytkach w pobliżu ulicy Częstochowskiej ma powstać geopark. Gmina wykupiła już te tereny i można zacząć realizację projektu. Festiwal geologiczny jest zaś elementem promocji walorów krajobrazowych i naukowych Jury Wieluńskiej.